Cześć, halo, witam się, mano yo, z tej strony Kodi, zapraszam was bardzo serdecznie do ósmego odcinka z serii Fable 3. Zapraszam was bardzo serdecznie. Mam odszukać jakiś zwój, tak? Zaczęliśmy tą misję w odcinku 7.
New round here. I've never seen it.
Thanks very much.
A trochę nam laguje, mam nadzieję, że się tego...
Well, hello there. I could use your help, you know, cleaning up the streets.
Dobra. Gdzieś tu, tak.
Let me buy your unwanted items.
Zaczęliśmy tą misję w poprzednim odcinku, dzisiaj ją kontynuujemy i kontynuujemy także kolejne misje.
Fair price paid.
Nie wiem, czy poboczne, może coś z głównej pójdziemy. Zobaczymy, tak, zwój znaleźliśmy. Mamy kolejne miejsce do kopania. Znów możemy coś wykopać, może coś ciekawego. No i idź do tego miejsca. A, tu jest to miejsce, prawie w tym samym, w tym samym, gdzie znajdował się zwój. No ale mniejsza z tym. Złoto zawsze się przydaje.
Hi there.
I'm ashamed to admit it, but we've had a rash of jailbreaks, and not enough men on duty to track the criminals down. If you could help us out, I'd pay you for your time. Just find them and drag them back here. No doubt they'll put up a fuss, but you can handle it, I'm sure.
Tak. Zobaczymy czy da się coś zrobić tu z tymi drzwiami. Może i tak.
I used to open myself to the world when it was different, happy, prosperous, peaceful. But that world is gone, and today's is a tragic and horrible place. I find myself feeling protective, sad, closed off. Is there anything left that is not evil and corrupt or broken and miserable? Anyone who is still innocent, pure, happy. The sight of one such person, no matter how small, would do so much for my spirits. I would open myself to the world again.
Aha. Na przykład możemy tu jakieś dziecko przyprowadzić tak niewinne i wtedy powinien nam otworzyć. No ale nie wiem dokładnie. To jest jakaś gościuwa.
La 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 la.
Curious. Let's see what you've got. Haven't you got
Porozmawiamy
If your
any idea
sobie.
singing voice isn't too squeaky,
how hideous those trousers are?
Pewnie też nam dała jakąś misję poboczną, której jeszcze nie wypełniliśmy.
you could make some coin as a bard.
I need it. Oh, we can dance. You.
Follow me.
Łapki. <laughs>
Da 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 da.
Yeah. Yeah.
Oh, I can't
Big slap.
Coś nas przenika.
believe you got me doing this.
<laughs> Tylko screenshota zrobić.
Oh! Does it get well? The killing.
Back where I grew up, everyone had cats.
And what about the sleeping on the ground?
Not like yours, though. That's crap.
Dobra, wracamy
You fight any
Pleasure to see ya.
z doręczeniem zwoju do Doliny Mistepak.
renegades?
No, na gazie trochę spróbujemy pójść. Widzimy, piesek zygzakiem biega, ale w miarę szybko, także nie powinien on nas spowolnić tam, gdzie się idzie. Nie wiem, dobra, zmniejsza z tym. Idziemy dalej. Sprintem. Ku wolności. <laughs> Nie, żartuję. Idziemy do Doliny Mistepak oddać zwój i zakończyć tę misję poboczną i zacząć kolejną. Trochę ich tu się nazbierało. Pewnie. Nie jestem hojny. Dobra, co ja się będę...
I placed the contract representing your promise to Sabine on the wall.
Nie ma prezentów dla nas.
A rather special gift has arrived for you in the usual place.
Czyli... Prezent? Prezent? Widzimy, tu mamy nasz status bohatera, atrakcyjność to... A tu mamy wszystko na 2, także powinno być git. Prezent chyba tu leżał. Widzimy brak prezentów. To no, co nas ten dziadek oszukuje, że dostarczono nam jakieś...
You've a new type of gauntlet available. That is a gauntlet, a device which allows a hero to channel magical energies to cast spells. Quite extraordinary.
Ułożymy sobie burzę lodową.
Excellent choice of gauntlet.
Mamy ogień i mamy to. Tu mamy rewolwer, bądź...
Pistols fire quickly and cause a respectable amount of damage among those who respect such things.
A teraz sobie weźmiemy mieczyk, żeby...
Tactical situation call for a different weapon?
Na mieczyk sobie zmieni. O, jakim cudem tu jest drugi? Dobra, nie będę się w to zagłębiał. To jest, jak widzimy, nasz ojciec chyba. A może ktoś z rodziny? To by była nasza matka. Dobra. Mniejsza z tym. Ktoś to jest.
Any other business to attend to?
Ktoś to jest. Pff.
There are no gifts for you now, perhaps later.
Dobra, mapa. Do wioski Bridgewall. Szybka podróż. Tak. Tak. Do Bridgewall? Nie, to Dolina Mistepak. Dobra. Poklepiemy go sobie.
Hello? Oh, who's a beautiful dog? Who's a... <laughs>
<laughs> Fu. Rzucił mi piłeczkę. No. Nie przyniósł nam, a to ham. Chamstwo się szerzy.
Ready to die? Watch out! The
Dobra.
Who cares? I'll beat you to death with me fists.
Headshot. Juhu. I co ty, szmato? Chciałeś ty mnie zabić? I jakim cudem miałbyś tego dokonać? Mamy drogowskaz, który zapewne się przyda. Wioska Beachwall. Tak? Nie wiem, nas ta ścieżka prowadzi.
Tall bugger, ain't ya? Come here, let me make you a... Hey, it's not nice to play with me.
Dobra. Żadnego problemu nie było. Także biegniemy po prostu dalej, tak.
Oni co jakiś czas tam wyskakują na trasie, no ale... Jak wiadomo, to są bandyci, tak napadają na podróżnych. Nie wiem, chyba się respią co jakiś czas, nie pamiętam dokładnie, więc wam tego nie powiem, bo nie chciałbym tu skłamać. No ale cóż, walczyć z takimi to dla mnie przyjemność. Stać na straży dobra. Fajny czar. Długookresowy. Nie będziemy tylko podpalać naszych wrogów. Teraz będziemy ich zamrażać. Brrr. Do obozu mieszkańców idziemy. Oddać nasz kochany zwoik. Czemu ja mam magic?
How silly of me to be scared.
Co oni się na nas patrzą jak na debilów? Wystraszyliśmy ich? Czy co? No ja nie kapuję.
I'm so fast, no one can catch me.
Dobra.
Just so good to have this back. Thanks. You've done it now, ain't you?
Zapomniałem.
We're gonna have to be friends from now on.
Congratulations, you've made a friend. In addition to being jolly good company, friends can give each other gifts and even discounts at shops that they own.
Dobra. Warto wiedzieć. Dobra, teraz nie będziemy wracać z powrotem do Bridge Wall,
Hope all is well, hero. You make me think better of all adventure. Hmm?
Right.
bo tam zapomniałem, że jeszcze mieliśmy iść do akademii, tak?
God, you're really good at this.
Gdzie ktoś miał przetłumaczyć nasz zwój jakiś, czy coś tam miał przetłumaczyć.
Now, what? Oh!
Gramy sobie w łapki.
I think of no one else. You complete me. You can count on me. <sighs> Da, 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 da. Mm-mm-mm. <laughs> You little mover.
Ready? Yeah!
Oh!
<laughs>
Oh.
My tańczymy.
You're very good.
Do something for me, and I'm yours. Take me out on a date, all romantic like.
Dobra.
Can't wait! I love a good old-fashioned date. I thought you were going to hold my hand. Ooh, strong hands.
Dobra, idziemy na... <laughs> Silne ręce. Idziemy do gorących źródeł, tak? Nie ociągaj się. Chyba tu nawet nie byłem, muszę wam powiedzieć. No, chodź, chodź. Come on. Czemu puszczasz tą rękę?
Great place, this.
Pocałunek. Diana. A piesek się patrzy na wodę.
Good date, that. Really enjoyed myself. Thanks. That's it. I'm in love with you.
Well, you've done it. They've fallen in love with you. If you're ready to take your relationship to the next level, you can get married and perhaps even think about having children.
Aha, spoko.
I bet the girls go wild for that. I know I... Oh.
Hey!
Oh. Oh.
<laughs> Rozwiniemy sobie tą znajomość, a co tam nam szkodzi.
Oh.
I do wody.
I love it!
I love you. Marry me.
Of course I'll marry you.
I'm so happy.
<laughs>
Ah!
Buy a home for your family to live in, or choose an existing one.
Aha, spoko. To są lokalizacje jeszcze dla nas niedostępne. Tu też. To jest południowy kontynent, tak, ale to w końcowej części gry do niego się dostaniemy. Pewnie nowi gracze nie zwracaliby nawet na niego uwagi. No ale ja zwróciłem, tak. Tu są tanie domy.
Dobra. Nie, weźmiemy ten Diany. Tak.
Choose where you would like to have your wedding ceremony. Oh, this is exciting.
W wiosce Bridgewall. Tu nas nie stać. Dobra.
Show us! Show us!
Bridgewall weźmiemy sobie. A co tam, nie? Kurczaczek.
I now pronounce you husband and wife.
I can't help but think of you all the time. I can't believe you got married!
If you don't buy my goods, Balverines will eat your children.
Congratulations!
No, really, I've seen it happen.
Yes, indeedy!
They say you're getting by, financially speaking.
Finally, a little money's coming into this town.
I need it.
Jesteśmy w Bridgewall.
A letter's even coming through my door.
<laughs> Tak poza tym. I idziemy do akademii, to w tą stronę.
Woo, all right.
Ajej, co nie tu, no? Nasza żona. Świeżo poznana. Ktoś tu żygał. Fu. Fu. Tam jest chyba akademia na górze. Jeśli się nie mylę.
Got a question or maybe you're just browsing.
Do you go into a lot of caves?
Ale teraz sobie zrobię małe cięcie i sobie trochę pogram na lutni, żeby troszkę zarobić kasy, tak.
I'm looking for something very specific, but in a vague way. Well,
Takim sposobem znaleźliśmy się w sanktuarium, bo...
Your special gift is still waiting for you to open it. Surely you've had enough anticipation by this point?
Znaleźliśmy się w sanktuarium, tak, trochę zarobiłem, mam teraz 6000 monet. I... Ojej. Wioska Bridgewall. Chcę jakiś sobie domek tu kupić. Tak. A to ja mam tu dom. Ja mam dom w Bridgewall. Widzimy z daleka już obrączka. Biegniemy do przodu. Pies nam gdzieś się zapodział. Tak. Ale to mniejsza z tym. Jest nasz domek. W ogóle nawet o nim... Znaczy w miarę tako jest. Bo nasza żona jest niezadowolona.
Oh, how romantic, my love.
Sorry.
I do love to hold your hand.
Dobra.
Oh, all right then. Let's find somewhere intimate. I have something to show you.
Dobra. To nie nasz. Po prostu.
Ah, how romantic, my love.
Dom.
I do love to hold your hand. Well, aren't you frisky today?
Nie mamy niestety. I akceptujemy.
Physical, don't you? Oh, yes!
Gosh, you're so nimble.
Oh, oh, yes, yes.
You're not going to sleep now, are you? Hello, my darling.
Nie będę tego komentował, no ale dobra.
We must be the end. There's nothing this short.
Jesteśmy właścicielem tego.
Isn't marriage just like you imagined it?
Co to znaczy?
Men, you're all the same. Well, you'll just have to wait.
Dobra, mniejsza z tym. Aha.
We don't all have the... Ah, how romantic, my love.
Czyli jeszcze raz chcę.
I do love to hold your hand. Oh, mmm.
Oh, oh,
I feel so close to you.
oh, oh.
Gosh, you're so nimble. You really know how to please a woman. Let's go to a nice romantic place. It'll be fun.
Dobra. Koniec tego dobrego. Nikt nas jeszcze nie szuka. Dobra. Idziemy do akademii. Może uda mi się dwa odcinki <laughs> nagrać, bo do akademii nie w tą stronę. <laughs> Bo ten był o... Jakby to określić. Ten odcinek był o małżeństwie. Tak. O obowiązkach małżeńskich. Trochę nam laguje, przepraszam was za to. Tu widzimy, można ciasta piec.
You're sure to find something special for that someone
My
You're not
special.
customers have been good to me, so I'm good to them.
the sort who attacks unarmed village.
Dobra, tu też można coś kupić.
There is nothing more precious than a precious stone.
Biżuterię. Obrączkę ślubną. Kwiaty. Nie chcę kwiatów.
Ups, no znowu nam się wyciągnęła broń. Oczywiście całkiem przypadkowo. No nie, bo nacisnąłem prawy przycisk myszy, bo w którejś grze był to po prostu sprint. Nie pamiętam, czy to nie było czasami w Assassin's Creed. Dobra, wchodzimy do Akademii. I idziemy naprzód. Jest tu kto? Jest. On ma nam przetłumaczyć coś tam.
Oh, thank you. From my cousin, is it? She's always sending me odd things she finds around the house. Although this one does look quite intriguing. I shall have a closer look when I have the time.
Udało nam się wykonać zadanie. Wow!
My dear Saul, you're an odd fish and no mistake. Possibly a trout, or maybe even weirder, like a sea cucumber or something. Though technically they aren't fish. Anyway, you look like some kind of mutant fish thing. So there, yours sincerely, Arthur.
Aha. Aha. Gdzie? Psinko. No gdzie jest ten skarb? No kurde. Dobra. Nie skomentuję tego zachowania skandalicznego. A w tym odcinku chciałbym się z wami pożegnać. Zapraszam was za tydzień do Fable'a trójki. I bye bye. Do zobaczenia. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia.